O, ja tak lubię na spokojnie wstać, bez stresu, zrobić sobie śniadanie na bogato. To jest mój pierwszy dzień pauzy, początek pauzy. Tak moja pauza mija. Podgrzewam sobie trochę ryżu. Wyjadam to, co się najszybciej psuje i to, co nie mogę wziąć do Stanów, czyli ten. No i do tego sałatka. Tutaj mamy troszeczkę majonezu, musztardy, ocet balsamiczny i oliwa. Mieszamy. Już chyba to kiedyś pokazywałem. Z tego wychodzi super dressing. Później dorzucam sałaty, mieszam, później dorzucam to, mieszam, pomidorek mieszam i pycha jedzenie. Tam już się dwa odcinki złożone, będę składał trzeci podcast. No i taka ponura pogoda. Padał śnieg nawet, ale się zmobilizuję i wyjdę z kabiny. Dla samego faktu. No i muszę tą torbę wypróbować do roweru. Rower wyciągnę, przyjadę 8 km. Ubiorę się tak, żeby nie zmarznąć, ale muszę się ruszyć. Muszę, muszę, muszę. Że mamy 15:19, tutaj jest 12:12, 19, przepraszam. No mobilizuję się, żeby się ruszyć na zewnątrz. Pogoda nijaka, trochę śniegu, ale muszę, muszę, muszę się zmobilizować. Więc tak, wypróbuję nową torbę do roweru. Czy ona zda zadanie samolotu? O to chodzi, żeby rower się za bardzo nie uszkodził. W sumie tam nie ma co się uszkodzić. Najbardziej wrażliwa część to jest przerzutka. I przerzutka, jak się go składa, to chyba jest wewnątrz. No. A jak się rower rzuci, no nie powinno się nic tam zgiąć. Dobra, próbujemy. I chcę też zrobić porządek w tym schowku tutaj, żeby było to funkcjonalne, bo na razie są łańcuchy przykryte wszystkim, a jakbym potrzebował wyjąć łańcuchy, to bym musiał wszystko wyjąć. I chcę po prostu popracować nad tym schowkiem, żeby był funkcjonalny. A nie jest aż tak źle, nie jest zimno. Troszeczkę wietrznie, ale jest sucho, więc na rower trzeba iść. Dobra, wyłączę agregat na chwilę, bo nie potrzebuję prądu. Schowam go do kabiny. Teraz już go nie chowam pod ten. Po prostu jak go nie używam, chowam go tu i to jest dobre. Co chciałem powiedzieć? A, no nie potrzebuję prądu, bo się baterie podładowały. Jeszcze posiedzę trochę na laptopie, to dalej podładuję baterię i na wieczór będę ok.
Baterie będą wystarczająco podładowane. Aha, jeszcze muszę wejść do naczepy, zobaczyć, jak mój fracht wygląda, bo trochę tych wybojów było. Kupiłem też takie małe torby. Bardzo małe torby, no ale nasz składak nie jest duży, nie? Też je zamontuję, ale najpierw spróbuję włożyć składaka do tej dużej torby. I to będzie razem z siodełkiem. Że torba jest spoko. Mi się wydaje, że chroni dość dobrze rower, tylko problem jest taki, że właśnie siodełko to można zostawić w tym czy nie, ale problem jest taki, że przerzutka jest na zewnątrz i będzie trzeba znaleźć jakiś sposób, żeby ją zabezpieczyć, bo jak coś się tu powygina, to będzie problem, nie? Także będę musiał jakąś blaszkę, coś wymyśleć. Tak, a tak poza tym to spoko, nie? Torba jest tak skonstruowana, żeby rower po prostu na niej stał. W niej stał tak, jak powinien stać, a nie tak jak ja wkładałem do góry nogami. No tylko trzeba będzie coś wymyślić z tą przerzutką, nie? Żeby ją wzmocnić, no bo to jest jednak trochę wrażliwe. Ale siodełko można normalnie włożyć do roweru i jest git. Siodełko tylko zdejmuję, żeby włożyć do traka. I tu nawet można jeszcze parę rzeczy wziąć, do tej torby włożyć. Torba się bardzo fajnie składa. O, rower waży, ja wiem, nie wiem, z 15 kilo. Dobra, teraz spróbuję te torby na rower. Torbę można złożyć, jeszcze tam nie walczyłem z nią bardzo, ale można ją bardzo dobrze skompaktować i włożyć prawdopodobnie do jednej z tych. Torby też są spoko, małe, bo małe, ale do czegoś się przydadzą. No nic, zimnica czy nie, trzeba jechać. Te torby są podobno wodoszczelne. Zobaczymy właśnie. Się trochę ubrudzą, nie będą tak nowe. Będą wyglądały na używane. Paliwa będzie dobrze. Rundka po Hope. Do miasta i z powrotem, niedaleko. Zimno, nie zimno. Rower ma być. Tylko szkoda roweru na taki syf, nie? Torba się nie za bardzo sprawdza.
Bo zahaczam nogami. Poprawiłem je, odwrotnie założyłem. Trochę ocierają, ale przynajmniej się nie spadają. No, składakiem po śniegu to jeszcze tak nie jeździłem. <laughs> To nie są opony zimowe, więc trochę lipa. Ta, odwrotnie to działa dobrze. Czy dobrze, lepiej. Ale składak to nie jest rower turystyczny, nie? Ale mówię, zawsze coś mniej w plecaku. Na przykład części zapasowe. Do składaka można mi wozić w tych torbach. To trzeba być zdeterminowanym, żeby iść na rower, co? Ha, dobra, wracam. Ale nie, już jestem tak blisko miasta, że rundkę po mieście zrobię. Znam to miasto. Nieraz tu rowerowałem. Cofnijcie się do innych filmów. Malutkie miasteczko. Ja swojego czasu, jak chodziłem do szkoły, można powiedzieć odpowiednik podstawówki, to w Montrealu byłem pionierem. Jeździłem rowerem przy minus 10. Może nie w śnieżycach, ale <laughs> jeździłem rowerem. Aż do grudnia, dopóki śnieg nie spadł, nie? A teraz w Montrealu jazda rowerem zimą to jest norma. Małe, malownicze miasteczko. Słońce się gdzieś przybija. No ale dzisiejszy dzień nie sprzyja do takich długich wycieczek rowerowych, dlatego wracam. Tymczasem zrobiłem sobie porządek w schowku, tak żeby był funkcjonalny. Największy problem miałem właśnie z tym i teraz jest idealnie, bo mam ich 12. I był problem z takim, że one się ruszały, a teraz są lekko przygniecione. I teraz będzie elegancko. Dostęp do łańcuchów jest. Dwa są z tyłu bardzo mocno zaklikowane. Tych dwóch rzadko kiedy się używa. W ogóle łańcuchów rzadko kiedy się używa, no ale jak trzeba, to trzeba. I dostęp do czterech mam. Raz, dwa, trzy, cztery. Paliwo do agregatu rzadko używam, to jest z tyłu. Znaczy to najrzadziej wyciągam, nie? I tu mam jeszcze miejsce na rękawice i ewentualnie jeszcze jeden baniak z tym, z płynem. Myślałem, że już w ogóle miejsca nie zagospodaruję, to proszę, jeszcze zagospodarowałem. To jest do wyrzucenia.
Tutaj dałem sobie pasy zapasowe, a to dzisiaj będę czyścił. Torba no, jako tako. Przydaje się, ale trochę obijam nogami jeszcze pomyślę. Dzisiaj będę prał jeszcze dywan i od razu podłogę. Elegancko. Ja to muszę mieć wszystko na tip-top, nie? I teraz to można pracować, no. Wszystko, co trzeba, jest pod ręką. Najważniejsze to, co najczęściej się używa, nie? I pięknie. Dobra. Drugi dzień próżnowania. Pauza już chyba jest. To jest 5:30. Tutaj, tutaj, tutaj. Jak jedzie się rowerem, to się zegarek przestawia według GPS-a na czas lokalny. Bo truck stop już dzisiaj jest zapełniony, można powiedzieć. Zaraz idę się wykąpać. No i pierwsza zrzutka dopiero o 10 wieczorem, więc no, 36 już zrobiona. Dzisiaj wieczorem pierwsza zrzutka, więc jeszcze mam czas, jeszcze pójdę na rower. Zaraz odsunę kotary. I co? I nic, no. Tak minęła pauza dość szybko. Doszedłem do siebie już. W sensie z ustawieniem czasu sobie w głowie. Ciało się przyzwyczaiło. Jetlagi już poszły. <laughs> Także idę pod prysznic i na dzisiaj mi zostało wyprać tą podłogę. Chciałem to zrobić wczoraj, ale nie zdążyłem. Tutaj myłem naczynia. I tak doszedłem do wniosku, że tak naczynia myłem raz na trasę, jak miałem czas, a teraz doszedłem do wniosku, że mogę myć je codziennie i nie muszę ich brać do domu, żeby je myć. Można równie dobrze umyć je tutaj. Wodę sobie zawsze stawiam na wieczór tak. Tutaj Webasto mi je nagrzewa i mam ciepłą wodę rano. Żeby umyć ręce, no to akurat teraz jestem na truckstopie, nie? Ale żeby umyć ręce, ale to jest dobre do umycia naczyń, na przykład ciepłą wodą. Mam płyn, mam wszystko. Nigdy nie przestajemy z postępem. Jeszcze słońce nie wstało, 6:30. Ale jak szedłem pod prysznic, to gdzieś tam księżyc było widać. O, i są gwiazdy, więc dzisiaj będzie pogodnie. Jutro by było fajnie, żeby była pogoda, bo będę płynął wzdłuż gór skalistych do Nanaimo. Rzadko się pływa do Nanaimo i będzie ładny widok. No ja tak dopiero za 12-13 godzin stąd ruszę. Nie wcześniej. Pierwsza zrzutka o 10 wieczorem dzisiaj. 6 palet. No, tam w tym Souris różnie bywa. W Loblaws Souris to może mi zejść północy. No, ale nie szkodzi. Prom mam rezerwację na 10. Oczywiście postaram się popłynąć wcześniejszym do Nanaimo. Nie będzie aż tak dużego problemu jak do Wiktorii, nie? Jest mniej oblężony ten prom. Także wszystko jest dobrze ułożone. Jak na razie.
Kolejna kawa z pilota. To już druga dzisiaj moja kawa. No nic. Mam trochę roboty. Jeden odcinek do zmontowania z tego wyjazdu. No i później wypiorę tą podłogę. No i później mogę się zdrzemnąć, albo pójdę jeszcze na rower, jak będzie ładna pogoda. W sumie wczoraj byłem, to czemu dzisiaj nie? Zrobić sobie lekki trening i dla zabicia czasu i już. Dobra, otwieram kotarę, bo to już dzień niedługo będzie wstawał i biorę się do roboty. Godzina... Dochodzi południe, tutaj. U mnie jest trzecia po południu. No i ten rozładunek nocny tak trochę jest przerąbany, nie? Bo nie pośpię za bardzo. 6 palet mam nadzieję, że szybko zrobię i później jeszcze pośpię. No wszystko ogarnąłem, co miałem ogarnąć w kabinie, tylko cały czas mi ta podłoga zostaje. Muszę ją odkurzyć. Idę wyłączyć agregat, bo skończyłem już montować film, więc prądu nie będę potrzebował. Woltaż baterii z rano było na 12, jest na 14,5, to już będzie pięknie. Znaczy jak go wyłączę, agregat się wyłączy, to będzie około 13 V, nie? Już prądu nie potrzebuję do wieczora na 6 godzin. A proszę, tutaj transfer wczoraj przyjechał. I od wczoraj, to jest nowy truck, nowy Peterbilt, na pewno moją basco, od wczoraj na chodzie. Podwójna obsada. Zobaczmy, ile mam paliwa na chłodni. Czy przed rozładunkiem trzeba dotankować? Nie, cały czas na 3/4. Do piątku starczy. I teraz tak, mój agregat, jak już go nie będę używał długo, to nie wyłączam go, tylko wieje. Chciałem iść na rower, ale wieje. To nie wyłączam go, tylko odcinam mu paliwo, żeby to paliwo, co jest w systemie, się całe zeszło i włączam mu wyższe obroty. To szybciej to po prostu się wyłączy, nie? Jak się go długo nie używa, to lepiej, żeby paliwo wyszło całkiem. I już. No, dzisiaj na rower nie pójdę. Chociaż ładniejsza jest pogoda niż wczoraj, ale nieprzyjemny wiatr. A może się przeboleję jeszcze. Taki to był typ pauzy w Hope. Prawie że 48 godzin. Za parę godzin rozładunki, ale to już w innym odcinku. Zimno.